Właśnie aktualnie zbliżamy się do opuszczonego
Budynku firmowego, który był używany
budynku, kamienicy, budynku, budynku, co był używany w drugiej
w drugiej wojnie jako firma... Jak to się nazywało? Czekaj. Interlux. Interlux.
Interlude.
Podczas drugiej wojny ta firma działała pod nazwą Interlux.
Tak.
Działała oczywiście także później, aczkolwiek później upadła i zostawiła po sobie taki oto budynek.
Więc, a teraz w dzisiejszych czasach możecie zobaczyć kota.
Ten kot to mistyczny kot, który...
<laughs> No.
To pozostałość po okultystycznej sekcie Interlux.
Wracając, wracając, właśnie, wracając do tematu, to tutaj jest bardzo trudno się dostać. Tam jest kamera, a tam mamy opuszczony budynek, do którego planujemy wejść.
W ogóle to lokalizacja.
Siemaneczko, z tej strony METBEK i
Szterben.
tam jak nie wiem, czy będziecie w stanie zauważyć ten nowy okaz zaobserwowany przez nas. Lokację nową i zaciekawiliśmy się produkcją nowego sezonu Katakumby.
Sezonu.
Nową lokacją. Co kiedyś tam robili, co? Ciuchy?
E, To była kiedyś firma Interlux, która funkcjonowała w dziedzinie
Dobra, za dużo! Tam coś tam robili i będzie drugi sezon.
projektu Katakumby.
Lub, lub sezon, lub u mnie będzie odcinek. Znaczy nie odcinek. Po prostu druga seria Katakumb. Więc serdecznie zapraszam na mój program.
Oraz na serial na moim kanale.
Nie, jaki program? Na mój kanał. Dobra, wszystko od początku.
Na mój kanale. <laughs>
Lub na przykład ziomek, który bierze swój rower i wrzuca w tramwaj.
To się później potnie, to się i tak...
Kurwa, gdzie do kamery, kocie?
To jest ten... Wypierdalaj, śmieciu. Na naszym fejmie chce się wybić śmieć.
No właśnie.
Ja osobiście na swój kanał zapraszam po drugi sezon projektu Katakumby, jak i o wspólne produkcje z moim producentem muzycznym.
Tak.
Dlaczego mówię, że to mój producent muzyczny? Ponieważ jeszcze dziś bądź jutro zobaczycie zwiastun mojego pierwszego utworu Jesteś Bogiem. Kur... jak zjebałem! Nie jesteś Bogiem właśnie miało być!
Jesteś Bogiem. Uświadom to sobie. <laughs> Dobra. I
W dniu dzisiejszym w... lub jutrzejszym zobaczycie zwiastun na moim kanale mojego pierwszego utworu Nie jesteś Bogiem. Tak więc wyczekujcie go.
tak.
No i tyle.
Zapraszam na kanał Szterbena.
<laughs> A ja zapraszam na kanał mojego współpracownika Medbeka.
I zobaczycie tylko u nas, jak cegłówki latają. I, i tak, teraz znowu.
Same z siebie kamienie, tak jak o Jezus, jeden go uderzył nawet.
O Jezu! O kurwa! O nie!
Boże!
O ja!
O! Te same sobą żonglują teraz nawet.
Ja, ja nie mogę, co się dzieje? Spierdalamy stąd.
O, o!
One są wszędzie, człowieku! O Boże!
Najlepiej spierdalać, jak nie wiadomo co się dzieje, nie?
One są wszędzie, prześladują nas codziennie. O nie! O nie! Patrz! O nie!
A! Sam, sam przeleciał!
Co się stało?
Co tu się dzieje?
To było nie! Co tu się dzieje?
Boże, on jest za nami!
O!
A! A! Dobra, stój w tamtą stronę, bo tam już moja babcia mieszka.
Bo później będzie, że zaśmiecza, za...
Nie czas.
To wszystko.
Za, za...
Zaśmiecasz. Czekaj, zróbmy tak, że...
Kurwa, te cegły są dziwne.
Rzuć tak jedno, no.
No, no, no jebnij, no jebnij, no.
Te, te, te cegły są tak bardzo dziwne, że masakra. O kurwa. Spierda...
One znowu lecą!
Spierda...
Przyleciały, przyleciały za nami.
Twój sąsiad? Nie, to nie jest twój sąsiad.
Tak? Nie? Co? Jak?
Patrz! Ty w ogóle...
Ty, ale tego to nie widziałem. Jakie zajebiste.
Czaisz to?
Kurwa koza, ale tam nie wchodź, bo tam jest jeszcze niższa kondygnacja.
No wiem. Tak, można spaść w dół.
Fajnie. Serio, czekajcie na drugą część katakumby.
Drugi sezon projektu Katakumby już niedługo, a my zapraszamy was na nasze kanały.
Tutaj naprawdę się dzieją dziwne rzeczy. Jak przysłuchacie się bardzo, można się przysłuchać, to tak... Kurwa, ce cegły spadają.
Co to było? Co to było?
Słyszeliście to?
Jezus Maria!
Kurde. Ale...
Kurz! Ten kurz jak duchów, kurz taki, wiesz.
Tutaj... Tutaj, tutaj może być groźnie. Jak przysłuchać się...
O Jezus!
O ja!
Co?
Ja uciekam!
Boże! Uciekamy!
Uciekam! Tam coś spadło!
Spierdalamy! Weź coś do... O! O!
O nie!
No zobacz, jak to się... A!
No!
A!
Ej, tutaj! Co się dzieje?
Uciekaj szybko! Sa! Co tu się dzieje? Spierdalamy! Chodźmy na wyższe piętro, szybko!
O nie, nie! Tu jest pentagram!
O nie! No, tak! To jest pentagram!
Tu jest... Ja, to jest pentagram! O ja!
Tak? Do połowy namalowany! Do połowy! Aaaa!
Co się dzieje?
To pewnie sekta półsatanistów, bo są półmózgami, dlatego tylko pół pentagramu.
O nie!
Dwa ramiona, czy tam trzy, czy jedno.
O nie! A, mój mózg! Co się dzieje?
Nie!
O!
Duszę się!
Pomóż mi! A!
Mateusz!
Pomóż! Ja nie mogę wytrzymać!
Mateusz!
Uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Czuję, jak moc szatana przepływa przez mój odbyt.
Uciekaj! Uciekaj!
Szybko!
Uciekaj! O nie! A! A! O!
Wstawaj szybko!
Pomóż mi!
Wstawaj!
Pomóż! Uciekaj! Gdzie jest to wyjście? Gdzie jest wyjście?
O Jezu!
Uciekaj! Uciekaj!
Co tu się... Nie dam rady! To, to za wysoko dla moich nóg!
Co się tu... Nie! Dawaj, chodź! Szybko! To nas tu zje zaraz!
O!
To nas zje!
Boże! Boję się!
Tam coś jest, kurde. Ja drugi raz się...
I dlaczego ta czekolada nie ma rozdziałek na kostki? Aaaa!
Tutaj jest pentagram!
Uciekamy!
Kolejny pentagram, patrzcie się!
Co? Nie, jak to?
Nie!
To jest chyba...
To jest kolejny pentagram! O nie, to...
Chiński pentagram!
To trzeba sprawdzić, nie!
Chińscy, chińscy sataniści! To, to wszystko się sprawdza!
Chińscy. Ja w to nie wierzę.
Mateusz dostaje już pierwszych objawów paranoi. Samo poleciało! Widzieliście? Samo, samo!
Patrzcie!
Co tu się...
Woo!
A!
Woo! To lata, co lata.
Jezu! Tu cegły latają przecież! Nie, kończę! To dla mnie za dużo!
Czekaj. Czekaj, ja...
Kończę ze swoim marnym życiem!
Kamery
Co tu się... Coś tu się poruszyło! A! A! Ja, a! O nie!
O nie, widziałeś to?
Co? Widziałem!
Spadło samo.
Widziałem!
O kurde. Wow.
Uciekajmy stąd!
Dobra, czekaj.
<laughs> To będzie dobre, kurwa.